Wiesz, dawno nie siedziałam na trzepaku.
No i jak się siedzi?
No świetnie, powracają e, wspomnienia z dzieciństwa.
Coś robisz się sentymentalna jesienią, mam wrażenie.
No, myślę, że jesień sprzyja.
Ciekawe, czy będę tak wspominał, gdy będę miał osiemdziesiąt lat. Pewnie też.
No, no zobaczymy, zobaczymy.
A zobaczymy, jak wspominają dzisiaj osiemdziesięciolatkowie. Okazuje się, że mają się całkiem dobrze.
Myślisz?
Ha, wiem, na pewno.
Chodźmy zobaczyć, przekonamy się.
Drzwi otwarte, wszystko przed nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór. O, nie przeszkadzamy, to jakieś ważne spotkanie chyba. To się okaże, komu się należą brawa, czy nam, czy państwu.
Czy tak zawsze tyle osób tutaj przesiaduje?
A i więcej.
W tak małym pomieszczeniu?
Tak. Nieraz siedzimy na schodach, jak nie mam krzeseł wolnych.
No to musimy powiedzieć właściwie, gdzie my jesteśmy, gdzie my trafiliśmy teraz.
Jesteśmy w klubie seniora, który się nazywa Ostoja.
Jest to najstarszy klub seniora działający przy Polskim Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów.
I takie spotkania jak dzisiaj to jest normalne tutaj w tym miejscu?
Takie spotkanie to jest normalne, odbywa się dwa razy w tygodniu.
Każda okazja jest dobra, jednym słowem.
Każda okazja jest dobra, żeby się spotkać.
Klub nazywa się Ostoja, tak? Skąd nazwa? Skąd pomysł na nazwę?
Nie wiemy skąd, bo to tak dawno jest, że nie bardzo pamiętamy, skąd to wy, wy, wyskoczyło.
Pań jest znacznie, znacznie więcej niż panów.
Deficyt panów.
Panowie tutaj tworzą taki podstolik.
Ale w cudzysłowie.
Tutaj jest loża szyderców, panowie. No tak panowie troszkę usiedli.
Bo tam grają w karty.
A panowie grają w karty.
Możemy się też pochwalić dyplomami, które wypracowało nasze Echo, nasz zespół.
Pan oprawiał te wszystkie dyplomy tutaj?
Prawie wszystkie.
Tak, on wszystkie robi.
Niech ludzie powiedzą, nie ja. Ale i szafę naprawiłeś i zrobiłeś półki, no powiedz o tym.
Bez tego pana ani rusz.
Pewno, że nie. Gieniu.
Bez żadnego pana tu ani rusz.
O właśnie.
Tak. Nasza Zosia to jest pierwsza do podrywania. Tylko chodzi i szuka.
Szukam i szukam i nie mogę znaleźć.
Mówi, że nie, że nie może. Ona by chciała, żebym miał walichę pieniędzy.
No to musicie pani tutaj więcej panów zwerbować.
Ale ja już powiedziałam, że dam ogłoszenie.
Ale panowie za szybko wymierają.
jakoś...
Panowie, rozumiem, mile widziani, tak?
Panowie, naturalnie, jak najwięcej.
Ale trzeba powiedzieć, że nie przyjmuję takich ludzi, którzy lubią sobie w gardło czasami po, po, podyktować. Bo ten, bo ten klub polega na tym, że tu się nigdy nie piło alkoholu.
To chyba co widać po, po uśmiechniętych twarzach, to to, że chyba łączy państwa pogoda ducha, prawda?
I pamiętam rzeczy z lat młodych, dawnych, czyli ponad pięćdziesiąt lat temu na przykład.
Niesamowita pamięć, czyli.
Trochę jest. No.
Pan jest bardzo skromną osobą, ale proszę nam jednak zdradzić, w jaki sposób pan oczarowuje panie.
Lubię współżycie z, z ludźmi.
O.
A poza tym jest cały czas uśmiechnięty, on jest taki otwarty.
Staram się nie być smutnym, bo po co się smucić, kiedy można się weselić?
Spotykacie się tutaj w normalny dzień tygodnia. E, jak spędzacie ten czas?
Wesoło.
Radośnie.
O, to gra w karty.
Tutaj, tutaj.
Za pieniądze?
Nawet panie.
Bardzo miło jest. Spotykamy się raz na dwa tygodnie w tej chwili. No czasem przez wakacje na przykład, no to się spotykamy w kawiarni.
A robimy sobie i wesołe też wypady u koleżanki, kierowniczki klubu na działce ognisko, grilla i na wycieczki jeździmy. Coś wspaniałego.
Pamiętacie, w Ojcowie tańczyliśmy.
Tak. No, a to już w Ojcowie to była wycieczka. A
Tam to byliśmy w Wiśle. A w Wiśle?
A w Wiśleśmy szli, pamiętasz, tymi jabłkami na patykach?
Też było przecież.
No fajnie, fajnie.
Za dawnych czasów ja poszłam do byle jakiego zakładu pracy tutaj na terenie, w pobliżu gdzieś. Potrzebuję autobus na wycieczkę dla rencistów. Dobrze, kiedy pani, na kiedy pani potrzebuje? Na ten i na ten dzień. Dostałam karteczkę, proszę iść do tamtego pokoju. Kiedy mam podstawić autobus i gdzie? Bez problemu, bez pieniędzy, bez niczego jeździliśmy.
No a teraz jak sobie radzicie?
Teraz nam jest brak, dlatego że każdy liczy grosz niestety, a, a wynajęcie autokaru kosztuje sporo pieniędzy, więc...
Ale układa nam piosenki nasza prezes.
Eksport nas nie zawiódł i lepiej nam się żyje. W Meksyku się bawią, w Meksyku się bawią, a hutnik piwo pije. Romansu wyjdzie, już się nie dowiedzą.
Przepraszamy, czy możemy przeszkodzić w próbie państwa?
Tak, proszę bardzo. Można, można.
Z wielkim zakłopotaniem, bo widzimy, że zabawa w najlepsze trwa.
No to jest tak, właściwie jedna z części programu, który przygotowujemy.
Jaki to program?
Program na Dzień Seniora, satyryczny. No, pośmianie się z naszych słabości, z naszych przywar.
Teraz
Takiej codzien- naszej codzienności.
Państwo się śmieją sami z siebie?
Tak, właśnie o to chodzi, że chodzi o to, żeby się śmiać samych siebie. Trochę jest to odskocznia od y, Naszej rzeczywistości.
No to może pomówmy o tym, jak Państwo się tutaj odnaleźli. Państwo w tym gronie osób przy tym stole siedzących.
Tak. Tak.
Pierwsze koło powstało na osiedlu Uroczym. I to koło się nie rozleciało, bo byliśmy tak związani i każdy miał swoją tą energię do śpiewania, do tego, że no nie ustąpiliśmy.
Ani ze...
Dopiero po dwóch latach wałęsowania się tak po różnych piwnicach przeszliśmy tu.
Jak często Państwo spotykają się tutaj w tym miejscu?
No, spotykamy się dwa, trzy razy w tygodniu, w zależności od tego, jakie są potrzeby, ponieważ mamy różne imprezy, na które musimy przygotować program.
Ale jest nam klawo, sprawiedliwie, prawo i również rodzinnie i samoobronnie. A do tego jeszcze także na ludowo i
Wesoło, bo kabaretowo. Wszystko już widzimy podwójnie bliźniaczo, dwa prawa, dwa szczęścia, dwie sprawiedliwości.
Może dwie śmieszności, by nie dwa nieszczęścia byłoby za wiele na mą biedną głowę.
I Państwo się nie boją?
Nie, a czy...
Takie rzeczy śpiewać?
A to znaczy, mamy taki poprzedzony wstęp i tam pan mi na przykład zadaje, bo ja mówię, że będziemy ośmieszać czy wytykać, a on mówi, no nie przesadzaj z tym ośmieszaniem i krytykowaniem, bo jeszcze list gończy za tobą wyślą.
Tak, ja chciałam zadać pytanie, czy y, śmieją się często Państwo z polityków naszych?
My się nie wyśmiewamy z poszczególnych polityków, żeby dana osoba, tylko ogólnie.
Raz, dwa, prawa, raz, dwa, lewa. Idzie młody człowiek i tak sobie śpiewa. Dali becikowe, dadzą i matury. Można mało umieć, będziesz miał amnestię i maturę zdasz.
Jaka jest recepta na to, żeby jak najdłużej czuć się młodo? Bo chyba to ważne, żeby się czuć młodym człowiekiem, prawda?
Być aktywnym, być po prostu aktywnym i, i nie poddawać się wszelkim troskom, a, ale właściwie aktywne życie jest tą receptą.
No i nie dać się odizolować, dążyć do innych ludzi, tak. Być w tej grupie ludzi.
A najważniejsze to wszystkie choroby i dwadzieścia lat zostawić w domu.
<laughs>
Nie myślicie tutaj Państwo o chorobach?
Nie, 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 nie ma czasu na myślenie.
Nie ma czasu.
Czy tutaj się rodziły przyjaźnie, a może miłości?
No, przyjaźnie są i miłości są. Na przykład ta pani, która tam jest koło pana, to był też jej obecny mąż, seniorem tutaj w klubie był. I oni się zapoznali.
Tu się państwo poznali.
Takie pierwsze, co mnie tak powiedzmy ujęło, to znalazłam w mojej torebce olbrzymią, olbrzymią czekoladę. I już wiedziałam, ponieważ tam dyskretnie gdzieś zachodził koło mojej te, no zaglądłam, no, no wiedziałam, że to, od niego i to było pierwsze coś.
To była jego sprawka. Państwo to widzieli, Państwo widzieli, jak, jak to się wszystko rodziło na waszych oczach.
O mój kochany, wiesz ty co, śmiej się wciąż, choćby nie wiem jak ci szło. Czy masz więcej, czy masz mniej, ty się zawsze w życiu śmiej. Śmiech to zdrowie, zapamiętaj sobie to. W sercu zawsze noś pogodę, miej rozpromienioną twarz. Nie udało się we środę, to przed sobą czwartek, piątek i sobotę masz.
My dzisiaj szukamy takich miejsc, w których starsze osoby potrafią się bawić. Czy to jest jedno z takich miejsc?
Tak, to jest jedno z takich miejsc.
Państwo obserwują z perspektywy muzyków, którzy towarzyszą pewnie kilka razy w tygodniu takim wieczorom. Jak z waszej perspektywy ta zabawa wygląda? Jak ci ludzie się bawią? Czy oni się bawią inaczej niż młodzi na szalonych dyskotekach?
To znaczy bawią się pięknie, kulturalnie.
Lubią stare przeboje.
A czy nowości Państwo nie podsuwacie im?
Nowości im podsuwamy również i również korzystają z tego, bawiąc się wspaniale. Tu od razu przy pierwszym tańcu oni wszyscy wychodzą.
Dlaczego właśnie tutaj? To, to miejsce, jak rozumiem, ma jakiś swój czar.
Jest tu nastrój jakiś taki, a ponadto ten lokal, on ma specyficzny wystrój, taki do zaakceptowania, ma to ciepło tu.
Czy coś tutaj się zmieniło w przeciągu tych dziesięciu lat?
No tutaj w zasadzie nic się nie zmieniło w tym lokalu.
trzydzieści lat jest to samo.
To samo.
Tak.
Od dawna pani tutaj przychodzi?
Tak, od kilkunastu lat. Nawet teraz już mniej tańczę.
Ale czy tutaj tacy właśnie ludzie przychodzą, którzy tylko lubią się pobawić, czy też osoby, które chciałyby kogoś sobie znaleźć?
Na przykład ja już jestem staruszka, ale jeszcze jakiegoś dziadka bym chciała, ale poważnego, nie pijaka, normalnego umysłowo, o to owszem.
Marysia bawi się na parkiecie w najlepsze. No cóż, a ja chyba wracam do teraźniejszości. Ale jestem przekonany, po tym co tutaj dziś zobaczyłem, że tak naprawdę to dobra zabawa nie zależy od wieku. I to jest najważniejsze. No to znikam.
Możesz zgubić własny cień, możesz zniknąć którejś z bram, trzeźwości stracić stan w jeden dzień. Możesz zgubić własny cień, możesz zniknąć którejś z bram, trzeźwości stracić stan.